Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z C S G O Skins. A dzisiaj odcinek specjalny. Specjalni goście, moi drodzy. Igor, A K A Xbros
Witam serdecznie, witam, witam.
oraz Kloczek.
Jo, siemanku.
No i widzowie, pamiętajcie, kod Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu i udział w tych pięknych giveawayach. No i co, zaraz robimy bitewkę i mielimy ich, widzowie.
No to Zyszko, na stary odcinka twojego może jakiś ametyścik i jedna skrzynka, albo jakaś inna, coś masz w pomyśle?
Coś jest w pomyśle, zobaczmy tutaj, co jest do zrobienia.
W pomyśle, w głowie.
Bardzo mądrze.
Coś pod moją wygraną może, co?
Panowie,
No na pewno nie dla Zyszka, co nie?
Nie.
powiem tak.
Dzisiaj zerujemy go.
<laughs> Jestem idiotą.
O!
Za- Zapominam o tym cały czas, nie?
Sam zrobił taki samolot z niego. Zobaczmy to. Zobaczmy, zobaczmy go.
Zobaczmy, no, co samolot zrobił w ogóle.
Ale dobrze, bo może budżet zrobię. Zrobię budżet! Jest! Kurwa!
Co jest?
Jest! Boże, mastermind. Jestem inteligentny. Dobra, no myślałem, że wchodzę z kafelkiem w odcinek, ale jednak widzowie wchodzę z trzema, tak?
Ty miałeś tylko kafelka?
Co za gość.
No kafelka miałem, no.
Ej, to ty już trzy iks, to ty kończ ten odcinek, stary.
No, dobra, dzięki za zaglądanie, fajnie było, yo.
Nie no dobra, ja zrobię battle, ja zrobię battle.
Tak? Dobra.
Rób, rób, rób.
I ja, ale ja też chcę tysiaczka. Ja tak do tysiaczka i tam miałeś kilka skrzynek, tak? Ja bym zrobił one-shocika, one-shocika takiego
No ja miałem trzy na Jesterze.
Ja mam pytanie w ogóle, Zyszko, czy, czy gdyby ci coś źle poszło, masz jakiś budżecik, żeby załadować?
e, na underdogu.
No jest w planach budżecik, tak? Załadować zawsze można.
Okej. Bo z twoim szczęściem, po moim odcinku, no to myślę, że może być ciężko, żebyś coś wygrał.
No ale jakim szczęściem, jak tutaj...
Ja bym takiego ametyścika jednego na underdogu.
Jeden ametyst.
Na underdogu.
Na, <laughs> na underdog.
Spokojnie, panowie. Ja tu...
Będzie?
Obsrany, bo to jego budżet.
Ja tu wjeżdżam i robię sobie z tego piąteczkę, a nie trójeczkę. I dziękuję.
Uuu, dla kogo?
Co tu się stało?
Dla was.
Tak, tak.
Kurwa me.
Wow.
Widzowie, widzowie. Z tysiaczka, przypadkowa batelka do siódemeczki.
Wow. Ej, mi to też się podoba.
Do siódemeczki, widzowie.
<laughs> Co jest?
I teraz może ja bym znowu zrobił batelkę. Taką już efektowną.
Ja, ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony.
Jak, jak wasze budżety, panowie? Ponieważ ja jestem bardzo zadowolony.
Ja się nie będę odzywał, bo oszukaliście mnie we dwoje. Powinna jedna osoba wygrać, nie dwie.
Odpowiadają państwu.
Nie, to idzie się dogadać w underdogu, to idzie się dogadać.
Czy odpowiadają wam trzy tysiące złotych?
Trzy tysiące, czyli chcesz, chcesz dwa razy przegrać, tak? I smutno iść spać. Okej, dobra.
Nie, ja mam tak, ja mam pomysł. Wy zróbcie sobie budżecik, bo ja budżecik mam tutaj piętnaście tysięcy i gdy dojdziemy do jakiegoś fajnego pułapu, to ze wszystkiego was ograbię, na koniec.
O, proszę.
Tak bym to zrobił. Albo nawet już teraz od was. Po prostu wyślij linkacza i...
Dobra, to ja robię w takim razie za trzy i pół.
On się poczuwa, przed chwilą dostał manto, więc wiesz, jak to jest.
Mm.
No to ja robię dla, za trzy sześćset.
Poczuty, poczuty.
I myślę, że tutaj dyszka dla Zyszka.
trzy sześć.
Dyszka dla Zyszka tak zwana tutaj wpadnie.
Ale mam wchodzić? Mam wchodzić i to zgarniać? No dobra, wejdę.
Wejdź i dawaj mi swoje pieniążki. Patrzcie, widzowie, jak się ograbia frajerów.
Już.
No, dokładnie.
Już daję.
O proszę bardzo.
Dokładnie, zgadzam się z tym, co powiedziałeś właśnie.
O proszę bardzo. Jakiż to traf.
Uuu, nie no, powiem tak, zaczyna się
Decimator.
Jak, jak on
Widzowie, taki decimator z
elegancko.
sypie, co jest?
kodem Zyszko do wygrania. Taki decimatorek. No, no, no.
No, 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 powolutku.
No, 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 ale ukręciłem, urolowałem.
No, no, no.
No, no, no.
Pięknie. P dziewięćdziesiąt.
No, no, no.
No, no, no. Kłoczek po dupie dostaje z tyłu. O, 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 o. Niebezpiecznie się zbliżam.
Pamiętaj, że ty, pamiętaj, że ty dalej nie wygrałeś.
O, proszę! O kurwa!
No mi też się, mi też się to podoba.
O nie!
<laughs> Mi też się to podoba.
Ale mi się, ale mi się bardziej podoba i teraz widzowie jest decydująca skrzynka sto, sto pięćdziesiąt złotych.
Oho! Nie wygrałeś raczej.
Mamy to.
Nie, nie, nie.
Dziękuję bardzo.
dziesięć
Malutki
Powiedziałem.
koła, nie?
złodzieju.
Powiedziałem, dziękuję bardzo.
Ale Zyszko dzisiaj smaży. Wymienimy sobie widzowie punkciki. Pamiętajcie, wymieniajcie sobie punkty za batelki. Pyk, pięćdziesiąt cztery złote.
Tak szczerze nawet nie musiałem czekać do końca odcinka, tylko po prostu wam teraz zabrałem. Ale teraz batelkę ja zrobię. Jak tam budżet masz, młody?
Ja mam trzy tysiące sześćset złotych.
No i żegnamy się z tym.
Tak? <laughs> Taki, taki odcinek krótki.
Mi...
No dobra.
Nie no, powiedziałeś, że masz jak doładować, to sobie jeszcze załadujesz.
No tak, no załaduję sobie. Ale wiesz, ja bym jednak wolał <laughs> nie tracić tysiąc złotych kolejnego. Jak tutaj było <laughs> piękny siódemak był na koncie, a będę musiał ładować. No nie chciałbym tego, tak?
trzy sześćset mówisz? trzy sześćset, tak?
trzy sześćset, tak jest.
No dobrze, dobrze.
No to wejdę na środek. Oj, to jest, widzowie, bardzo ciekawa bitewka. Tutaj może być tak zwany Gamma Doppler.
Jest bardzo ciekawa.
Gamma Doppler.
Ale kluczyk?
Już wchodzę.
Czy panu budżetu zabrakło?
Ha! Zaraz mu zabraknie po tej bitwie.
Spokojnie, spokojnie.
Zaraz mu zabraknie, na spokojnie sobie lecimy.
Tylko...
Ojej.
Uuu, uuu, widzowie!
E, dziękujemy, panie, już, już możesz się pożegnać.
Kolega wypada z gry.
Już możesz się pożegnać.
Wypada z gry.
Ja se pójdę, nie?
Wypada ty.
Niech sobie poogląda. Idź sobie popcorn zrób i oglądaj, jak się gra, kolego.
A.
I oglądaj. Widzowie, my tutaj mamy szansę na rozwalenie, na rozwalenie.
Na spokojnie, jeszcze.
Na legendarny budżet.
O, dziękuję. Już dwa razy więcej ode mnie nazbierał.
Tak, ja też dziękuję.
Uuu.
O Jezus! Co jest?
Co jest?
Takiego czegoś jeszcze nie było, widzowie. Ihi, ihi.
Ale to wszystko dla ciebie będzie?
Lecimy. Lecimy.
No.
Lecimy. Będzie, będzie dla mnie. Nie będzie.
Nie będzie, teraz, teraz, teraz nie będzie.
Nie będzie wpłaconego tysiaczka. Nie będę wpłacał tysiaczka. Wygram sobie dwadzieścia.
Będziesz. Będziesz. O nie, jeszcze
Nie, nie będę.
To jest
ostatnia.
Nie będę.
jego, nie.
Proszę, nic, żeby się nie wydarzyło.
Dziewiątka.
I mamy to!
To jest jego.
Mamy to, widzowie!
To jest.
Kurwa, jaki dwadzieścia jeden koła. No to teraz, widzowie, zaczynamy zabawę.
No, trzeba było dać standarda, nie?
<laughs> Ale to mówiłem tak.
Trzeba było dać standardzika.
No pyk.
Powiem tak, zostało mi osiemnaście, ale nie chciałem tego wszystkiego stracić.
osiemnaście złotych? No to ja mam więcej troszeczkę, wiesz, od ciebie. A ile ma pan, pan Kłoczek, ile posiada pieniążków?
Zróbmy za dwie, jakieś dwie jeszcze za trójkę, dobra?
To...
Ja zrobię tutaj battle.
A ja się brałem już za battle, ale zrób i ja zrobię ostateczną, widzowie.
Ja, ja muszę, ja, ja, ja muszę underdoga. Ja muszę underdoga tutaj strzelić jakiegoś.
No i co, widzowie? Robimy z tego trzydzieści tysięcy. Od razu. Oj, oj, oj.
Teraz, teraz ja wygrywam, żeby się odkuć trochę.
O, dziękujemy ci. Nie. Jeszcze cztery skrzynki, to spokojnie.
Ta, odkuj się, odkuj, no. Oj, oj, oj.
O, dziękuję.
Oj, oj. Tak, Zyszko wygrał i oddaje już powolutku.
Jeszcze, o tak.
<laughs> Ale ja tego nawet nie poczuję, mnie to nawet nie boli. Mnie to naprawdę nie boli. Mnie to nie boli w ogóle. Ej, ale to jest hit.
O tak.
Ja trafiam
Mnie też, mnie też to nie boli, stary.
kolejne, kolejną bestię.
Mamy to chyba? Mamy to, dziękuję bardzo.
Nie, moje... Co?
dziewięć tysięcy trzysta dwanaście złotych.
Kłoczek, chyba trochę zabolało.
To zróbmy jeszcze, zróbmy jeszcze jakoś za trójeczkę i...
<laughs> Chyba trochę zabolało.
A,
Zrobię.
Mi się to podoba. Mi się to podoba.
Równa trójeczka, czy szalejemy bardziej?
Możesz coś tam przesadzić, ale...
Dobra.
Ale taką pod wygraną i coś, halo chłopaki, będziecie musieli mi jakieś skinki.
Widzowie, mam szczękościsk uśmiechu, tak zwany.
Dobra, ale wchodzę.
Legendarny, następny odcinek będzie legendarny, widzowie. To będzie budżet zbudowany. Teraz jeszcze robimy sobie dyszkę i wjeżdżamy za dwadzieścia koła w następny odcinek, widzowie.
Ja, dyszkę.
To jest normal, to jest normal, ja to wygram.
Masz.
Tak,
Kurde.
O, dobra, to zajebiście.
spokojnie.
No ale to nie mogę trzech dyszek zarabiać, halo.
Ja tutaj wjeżdżam. Ła-
O!
Oj, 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 oj.
Uuu. Be the monster, be the monster, bratku.
Jest. Trochę wyglądam jak monster, no.
Nemesis. Oj, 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 oj.
Aj, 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 aj. No i Zyszko w tyle.
Dorzucajcie, dorzucajcie.
O,
Co mamy?
Uuu.
pięknie.
Aj, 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 aj.
Dekminate Factory New.
Więcej, więcej.
Oj, Golden Coil.
No nieźle.
O Jezus.
O Jezus, co tutaj dla pana Kłok?
O! Podoba mi się to. O tak, więcej skineczki dawajcie mi.
Dobra, dobra, dajmy kosę i go uciszmy. Daj, dajmy kosę dla Zyszka i uciszmy go.
Tak. Nie, dla Brosa.
Nie. Na luzie, na spokojnie.
<laughs> Nie, nie.
Nie.
Sioj, sioj.
No dobra, widzowie.
No to, to teraz ja. Tam jest jakiś budżet, Kloczek, u ciebie?
Mam ósemeczkę.
O proszę.
Ale nie przesadzajmy, tak? Bo jeszcze ja bym coś nagrał sobie i...
<laughs> Ale to sobie wpłacisz, kolego, tak? Ja mogłem wpłacić, także ty też możesz sobie wpłacić.
A czy ma... A, a, a czy...
A, czyli w-, czyli wpłacasz mi, tak?
<laughs> Nie, ty sobie możesz wpłacić, jeśli przegrasz bitwę za osiem tysięcy.
No gdzie taka bitwa, stary?
O proszę, jaka
Szybka końcóweczka.
Ach.
końcóweczka, widzowie. Dobra, w przypadku przegranej następny odcinek i tak będzie dojebany, ale jak to wygramy,
Tam...
Dobra.
to będzie mega dojebany.
Który skin?
Oj.
Tak jest, król underdogów.
O! Na razie lazeszka, niestety. Na spokojnie teraz.
Ja, ja, ja tylko, ja tylko zaciskam ręce, nie?
Ja zacieram, ale spokojnie.
Oj, tak, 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 oj, tak, tak.
O jest.
Oddalajcie się ode mnie, ja was nie chcę obok siebie, panowie.
O,
Oj, szkoda, nie da dalej. Oj,
Kłoczku, możesz się oddalić?
trzysta pięćdziesiąt złotych.
Ojej, dobra.
uuu.
Oj, dobra.
Dziękuję, wygrywamy.
Dobra, no dobra, zobaczymy.
Dziękuję.
O, już myślałem, Boże, myślałem.
Oj, Jezu, szkoda. A szkoda, a szkoda.
Myślałem, myślałem.
Patrzcie, co tam na końcu się kryje.
No właśnie, widzę, spojrzałem już na niego i myślę, że będzie mój.
O, myślę, że te trzy procent Ruby to tyle odda.
Gwóźdź do trumny tak zwany.
Ej, swoją drogą mega gówno ta bitwa.
No musi jakiś kosaż.
Straszne jest. Co ty wymyśliłeś?
Co tu się dzieje?
Spokojnie. Daj to się rozręczy.
Bitwa za osiem koła?
Roz...
Win na razie trzy.
Spokojnie. O!
Dobra, no i przejmuje to, <laughs> przejmuje to osoba, do której powinny takie pieniążki trafiać, pan Zyszok.
Nie. Nie, nie, nie.
Nie.
Tak, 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 panowie. Jak się czujecie z moim zwycięstwem, moi drodzy? Teraz tylko, żeby nie wypadło.
Bez sensu.
Robi, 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 robi.
Get wrecked, get wrecked, motherfuckers. Ale ja się cieszę, kurwa, jestem dwa, dwa tysiące w dupę.
Bez sensu. Co ty kurwa wymyśliłeś?
Dobra, widzowie, mamy dwanaście koła plus wciul punkcików, także co? Rozwaliliśmy frajerów. Kodzik Miodzio, kod Zyszko, widzowie.
I Bros.
I wpisujecie kod Zyszko, dołączacie do tych pięknych giveawayów za tysiaczka.
Bros przez jedno, żaden X-Bros.
Ja się z wami żegnam, to był legendarny odcinek, ale jutrzejszy będzie jeszcze lepszy. Nie.
Laura.